Dobry, właśnie jedziemy pod Porębę. Tu jest Bogusiek. Cześć Bogdan.
Witam.
Jak ci idzie nóżka?
Jak zawsze.
Czyli zajebiście. Tu idzie moja żona, Zofia. Pokaż tu się, żoneczko, ładnie. Ściągnę was trochę. Pięknie.
Idziemy, idziemy, jechać chłopcy, jechać!
I tutaj wam pokażę kawałek wyściganej nogi. Nie widać za dobrze, ale pokażę wam tutaj zawodowca teraz. Zobaczcie ta figura, ta smukłość łydki. Technika na rowerze bajeczna. No ale nie ma się co dziwić, Włoch. Włoch, Rogelli, Włoch.
Zaraz będzie ten tam strzela.
Zobaczymy, jak sobie tutaj nasz czołowy kolarz poradzi z premią górską.
Mam nadzieję, że wystąpię w telewizji.
I teraz pierwsza ucieczka.
Aż przyczep, ej, nie zaciągaj ta!
Tutaj zrobię zdjęcie mojego roweru. Pomyślicie, że na motorze jadę, takie tempo. Zobaczcie, to jest rower. Idzie Bogusiek ostro. Na wszelki wypadek nie kręcę wam tarcz. Na jakim obrocie jedziecie? Dobrze.
Nie możesz skręcić. Kręć!
No jedź, jedź.
Całą porębę tak jadę. Super?
Pięknie. Uważaj, kochanie, autko jedzie. Tak. Super. Dobrze, teraz poczekamy na Bogdana. I pierwsza ucieczka poszła. Jedzie Boguś. Wysoka górka. Ile jedziemy na godzinę? 16. Słabiutko. Dobra, kończymy. Muszę dogonić moją żonę.